Ostatnimi czasy moje pecetowe SSD-ki dostawały sporej zadyszki podczas pracy z pakietem Adobe. Parzyłem sobie spokojnie kawę, podczas gdy mój komputer usilnie próbował załadować wszystkie media do Premiera. Było to na tyle frustrujące, że postanowiłem rozejrzeć się za szybkimi dyskami nvme. A oto co znalazłem. Znalazłem dwa dyski nvme o pojemności 1 terabajta każdy. Mam świadomość, że urządzenia wybrane przeze mnie do testów posiadają zupełnie różne charakterystyki prędkościowe. Z tego też powodu dla mnie osobiście zwycięży dysk, który lepiej poradzi sobie z codziennymi operacjami na dużych plikach typu kopiuj wklej czy spakuj lub rozpakuj. Oczywiście nie zabraknie syntetycznych benchmarków. A więc do dzieła. Plextor M9PEY jest konstrukcją nieco starszą. Na półki sklepowe trafił już w marcu 2018 roku. Dysk posiada 64-warstwową strukturę i wykorzystuje szybkie pamięci 3D NAND TLC od Toshiby w protokole nvme 1.3. Kontrolerem dysku jest z kolei Marvell 88SS1039, znany z zamiłowania do wysokich temperatur. Urządzenie podłączymy do płyty głównej za pomocą interfejsu PCI Express 3.0x4. Jest to o tyle ważne, że w przypadku starszej generacji płyt głównych nie posiadających złącza M2 wciąż będziemy mogli cieszyć się szybkim dyskiem SSD nvme. Dostępne są oczywiście różne wersje nośnika w oparciu o interfejs M2. Nasz Plextor robi duże wrażenie. Dosłownie. Jednak spore wymiary napędu to tak naprawdę radiator skrywający w sobie laminat wielkości standardowego dysku M2 wraz z adapterem PCI Express. Nośnik zbudowany jest bardzo porządnie. Od strony wykonania testowy dysk może uchodzić za wzór. Czarna obudowa z czerwonym akcentem nie może się nie podobać. Nawet śledź montażowy pomalowany został na czarno. W pudełku znajdziemy jeszcze jeden dodatkowy śledzik do obudów niskoprofilowych oraz śrubkę w kolorze, uwaga, uwaga, srebrnym. Mamy rok 2019, a więc nie mogło zabraknąć podświetlenia RGB. LEDowy pasek biegnie wzdłuż krawędzi urządzenia. I nie, nie jesteśmy zwolennikami umieszczenia kolorowych LEDów wszędzie. Musimy jednak przyznać, że dysk Plextora świeci bardzo ładnie. Producent niestety nie przewidział żadnego oprogramowania sterującego diodami RGB. Na pocieszenie możemy obserwować różne kolory wydobywające się z dysku w zależności od trybu pracy urządzenia. To taka ciekawostka. Na nośnik udzielana jest aż 5-letnia gwarancja, więc nie musimy martwić się specjalnie o żywotność Plextora. Drugim urządzeniem, które dziś Wam prezentujemy, jest konstrukcja od Adaty.
XPG SX8200 Pro, bo o nim mowa, jakiś czas temu został okrzyknięty killerem dysków Samsunga. Nie bez powodu. Imponuje bowiem swoimi parametrami. Ale najpierw o podstawowych kwestiach. Dysk, podobnie jak dziesiątki tego typu konstrukcji, w formie przypomina nieco większy listek gumy do żucia, a więc jest to format M2 2280. Laminat urządzenia prezentuje się ciekawie. Kolor dysku dobrano w taki sposób, aby prezentował się atrakcyjnie w pecetowej obudowie. Poszczególne elektroniczne elementy dysku rozmieszczono po obu stronach PCB, zapełniając niemalże kompletnie jego powierzchnię. Omawiany nośnik jest bliźniaczo podobny do ubiegłorocznej konstrukcji. Nie jest zresztą znacząco od niej szybszy. To, co zostało zmienione w edycji Pro, to kontroler wraz z oprogramowaniem. Na pokładzie mamy zatem jednostkę sterującą Silicon Motion 2262EN. Szybkość odczytu dysku to według producenta 3500 MB na sekundę. Sekwencyjny zapis osiągać ma z kolei 3000 MB na sekundę. Dla porównania dysk SSD od Cruciala, który pojawia się w naszym zestawieniu, jest prawie 6 razy wolniejszy od Adaty. Dzieje się tak dlatego, ponieważ mamy do czynienia z interfejsem SATA, który z założenia jest dużo wolniejszy od kości NVMe. A tak, a propos kości. Adata, podobnie jak Plextor, wykorzystuje 64-warstwowe pamięci 3D NAND TLC od firmy Micron. Podobnie również jak w przypadku poprzednika, do nabycia są różne wersje pojemnościowe dysku. My oczywiście testujemy napęd o pojemności 1 TB. Ceny obydwu urządzeń są zbliżone. Znajdziecie je zresztą w opisie filmu. Czas zatem na garść benchmarków. Pokrótce pokażemy Wam również, jak urządzenia wypadły w codziennych domowych zadaniach, kopiowaniu plików czy instalacji gry. Zapraszamy!
Ceny szybkich dysków nvme znacznie spadły. Teraz jest właściwy moment na kupno takiego sprintera. Nieważne, czy robicie nowy build, czy jedynie chcecie ożywić zamuloną maszynę. To jest właściwy czas. Dominatorem w naszym zestawieniu jest ADATA XPG SX8200 Pro. I nie jest to niespodzianką. Plextor stoczył dobry pojedynek i również zyskał nasze uznanie. Wszystkie nasze testy potwierdziły, że mamy do czynienia z godnymi siebie rywalami. Zarówno Plextor, jak i ADATA oferują oszałamiające prędkości zarówno odczytu, jak i zapisu. Idealnie nadają się do zaawansowanej obróbki graficznej. Świetnie poradziły sobie również z operacjami na dużych plikach zawierających tysiące elementów. W takich właśnie zadaniach obydwa urządzenia odnajdują się najlepiej. Który zatem wybrać? Jak zwykle nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie, a najbliższa prawdy brzmi: to zależy. Jeżeli jesteś power userem lub komputerowym geekiem, kup Adatę. Ten dysk nie zawiedzie nawet najbardziej wymagającego użytkownika. 5 lat gwarancji, znakomite osiągi w przystępnej cenie, to wszystko powoduje, że urządzenie zyskuje na popularności. Nic dziwnego. Instalując dysk nvme należy jednak mieć świadomość faktu, że urządzenia tego typu nie poprawią ogólnej wydajności systemu. Zarówno w grach, jak i w przypadku bootowania nie zyskamy względem dysków SSD z interfejsem SATA. Dopiero w zastosowaniach serwerowych lub edytorskich, przy długotrwałych, dużych obciążeniach ten typ dysków SSD pokaże swoją moc. Jeżeli zatem bawisz się wirtualnymi maszynami, kopiujesz duże pliki zawierające tysiące małych elementów lub edytujesz wideo w rozdzielczości 4K, ten sprzęt zapewni Ci spory komfort. Ja ze swej strony wybieram jednak dysk Plextora. Najlepiej sprawdzi się jako magazyn na pliki wideo w rozdzielczości 4K. Będzie służył jako rezerwuar dla pakietu Adobe. Posiada okazały radiator i jest w stanie znieść długotrwałe obciążenie, utrzymując temperatury w ryzach.
Crucial posłuży jako dysk cache'ujący dla Adobe Premiere Pro. W ten oto sposób moja stacjonarka zostanie zoptymalizowana pod kątem edycji filmów. Znajdzie się też miejsce na maszyny wirtualne oraz oczywiście gry. Znikamy na kilka tygodni. Nadeszły wakacje i dla nas. Ale nie będziemy tak do końca próżnować. Na początku września wracamy z nowymi pomysłami. Wam również życzymy miłego wypoczynku. Do zobaczenia. Cześć.